Dzień dobry, witam Was we wtorek. Wstałam o 5:00, zjadłam śniadanko, lecę na Ubera. No, bo już na mnie czeka. Później się zobaczymy w pociągu.
Następna stacja. Mława. Stacja końcowa. Olsztyn Główny. Next station.
O, idealnie. Idealnie. Super. 4, tak, jest prosto do końca, pełen zakres, dawaj. 5 i 6, 7, tak, pracuj biodrem, pracuj biodrem, tak, 8, super. 9, dawaj do 12. 2, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Sama, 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 sama. Super. Tu, tu. Dobrze, dobrze, dobrze. Spokojnie, spokojnie, kontroluj. Super. 2, 3, śmiało, śmiało, Kasia, nie zatrzymuj się. Ja cię asekuruję, więc się nie dawaj. 4, 5, nie skracaj z ruchu, dawaj, dawaj, śmiało, głęboko siądź. 6, dawaj, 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 dobrze, pchaj biodro, dawaj, ja jestem, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, jeszcze raz. Dawaj, Kasia, dawaj, Kasia. Najważniejsze powtórzenie. Dawaj, dawaj, jeszcze raz, ostatnie. Wejdź głęboko i dawaj. Tak, i teraz sama, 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 dobra.
Mocno. Dawaj, Adrian. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Niam, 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 niam. Zobaczcie, co tutaj jest. Prawdziwe mięso.
Dobra, ja już wiem.
Ten nie czeka, nie nagrywa. Zobaczcie, co się dzieje na dworze. Dostałam alert, że SMS-a w Olsztynie już, że właśnie ostrzegają, że ma przyjść burza i trzeba się po prostu schować. <laughs> Miałam to szczęście, bo patrzyłam wcześniej pogodę, ta burza miała przyjść dużo, dużo szybciej, jest godzina 19 i coś się zbiera, także ja już spokojnie idę do apartamentu i dzisiaj już się nie wynurzam, tak więc przeżyję. No, troszkę zmęczenie, ale teraz jeszcze zjem sobie dwa posiłki, 4B. Ostatnio weszłam nie chciałam wejść nie do tego bloku. Zjem jeszcze sobie dzisiaj dwa posiłki.
Dwa posiłki. <laughs> Robię posiłki na jutro, naszykuję się, tak, bo jutro muszę o 10:30 się wymeldować, tak więc sobie wcześniej wyjadę na siłownię. Na siłowni się wykąpię, przygotuję i później już prosto na lotnisko. Tak. Dzień dobry, witam Was już w środę. Wczoraj odpłynęłam, ale nie macie nawet pojęcia, jak odpłynęłam. To było po prostu totalne, totalne odcięcie. Co jeszcze wczoraj robiłam? No, pakowałam się, tak, żeby już dzisiaj rano nic żebym dzisiaj już rano nie musiała nic robić. Spakowałam się, posiłki pogotowałam, wszystko miałam przygotowane, mam przygotowane w lodówce, bo wczoraj właśnie szykowałam wszystko. No i kładłam się z myślą, że Katie to już jest taki stopień odcięcia, że jutro po prostu z apartamentu prosto lecisz na lotnisko i robisz sobie dzień wolny od treningu, tak? Jak wrócę do Włoch, to tam sobie zrobię ten trening. No ale dzisiaj wstałam rano o 5, znowu się przebudziłam o 5. Mówię, nie, no nie będę walczyła ze sobą, taki mam po prostu, taki mam organizm, że się tak wybudzam, ale wstałam naprawdę dobrze się czuję, mam takie domsy, zakwasy, takie boleści, tutaj plecki, pośladki wjeżdżają po wczorajszym treningu. Naprawdę trening z Adrianem to przy asekuracji, przy tym jak mnie właśnie tam wspierał, naprawdę od bardzo, bardzo dawna. Nie dałam siebie tyle, jak wczoraj na treningu z Adrianem. Często zwracam uwagę na taką aż przesadnie troszkę od ostatniej czasy na swoją technikę, że gdzieś już jak lekko jakiś mięsień zaczyna mi ingerować się bardziej, gdzieś podnoszę się nie tak jak trzeba, tak? Nie wstaję gdzieś tam pośladkiem, to odpuszczam i to też źle robię, bo z tego względu, że dopuszczam takie myśli do siebie, że nie dam rady, tak, tutaj coś mi się już zaraz nie uda, trzeba zmniejszyć ciężar i przez to, że sama sobie pozwalam na takie coś, no ciało po prostu się nie wysila i nie daje mi tej siły, którą wczoraj miałam, jak Adrian właśnie mówił, że tam jeszcze jest siła, tam jest jeszcze potencjał, tu jeszcze można wycisnąć, tu jeszcze można dołożyć, także pilnował i mi technikę i to ile, żeby właśnie tam dołożyć i naprawdę jak będę wracała teraz do domu, do domciu, do swoich treningów, do swojej rutyny, poproszę swoją mamę, żeby właśnie te ostatnie powtórzenia wyglądały tak jak dzisiaj, czyli tak, że aż normalnie bębenki w uszach prawie że pękają. <laughs> W głowie się zaczyna kręcić, wtedy wiadomo, że siadło tak jak powinno siąść, nie? Dobra.
A co dzisiaj? No, wstałam i idę na ten trening, idę na ten trening. Pokażę Wam, co zjadłam na śniadanko. Nie nagrywałam też dużo z rana, nie nagrywałam też wczoraj właśnie wieczorem, bo to była już taka odcina i po prostu skupiłam się, żeby się przygotować na dzisiaj. A dzisiaj pójdę na trening barków. Widziałam, tutaj mam siłownię 22 minutki z budka, bo apartament muszę opuścić do godziny 10. Tak więc śniadanko zjadłam sobie o 6, no bo jak wstałam o 5, wypiłam glutaminę, kreatynkę, zjadłam śniadanko.
Tak więc tak wygląda moje śniadanko. Tutaj mam orzechy, arbuza sobie kupiłam, płatki owsiane i izolat. Tak więc praktycznie podobnie jak w domu, tym że owoce się różnią.
A teraz będę robiła posiłek przedtreningowy, czyli zaleję sobie kleik zaraz, zjem sobie go z izolatem. Po treningu też mam przygotowany kleik z arbuzem i dwa posiłki gotowałam z ryżem, z ogóreczkami, sobie kupiłam ogórka. Oczywiście ten ogórek nie smakuje w ogóle, w ogóle, w ogóle jak te nasze, ale no dobra. Tak, ogórki mogą się różnić smakiem, to nie jest tylko woda i jakiś tam miąższ, ale ogórki też mają i mogą być naprawdę pyszne. No, oliwy tam dodałam, troszkę białka, z kurczaczka, tak jak musiałam kurczaczka dodać. No i nic, no to co, ja przygotowuję swój posiłek, zjem, a później lecimy na tą, idziemy na tą siłownię. No, a stek jeszcze, jeżeli chodzi o steka, który jadłam z Adrianem, petarda. Nie dość, że delikatne mięso, to tak doprawione, pyszniutkie. No coś wspaniałego. Po treningu jak właśnie zjedliśmy, no to taka przyjemność, taka rozkosz dla podniebienia. Zjadłam 150 gram wołowiny, Adrian oczywiście 300 gram. Nie szaleliśmy z węglowodanami, bo Adrian jest na przygotowaniu pod zawody, tak więc on sobie wziął jakiś tam miks sałatka, miks jakiś tam z octem balsamicznym albo chyba coś tam, coś tam, mniejsza w to. Ja sobie wzięłam do swojego mięska buraczki. Bardzo lubię buraczki. Buraczki są bardzo zdrowe, sportowcy lubią buraczki, a ja uwielbiam. Także taki posiłek zjadłam i było mocno, treningowo, intensywnie, wspaniale, bo oczywiście towarzystwo miałam wyśmienite i do tego jeszcze apetycznie. Tak więc pobyt w Polsce naprawdę top, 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 top. Nawet jak przyleciałam tutaj na te 3 dni, no to takie wypady są
Naprawdę, no warte, żeby w ogóle utrzymywać kontakty, żeby się spotykać jak najczęściej, jak człowiek może sobie pozwolić, to żeby na żywo się jak najczęściej spotykać, nie tylko właśnie w social mediach, gdzie ten kontakt jest, ale jednak na żywo, no wiadomo, te relacje są całkiem inne i człowiek się czuje zupełnie inaczej. Dobra, jemy, nie? Bo jesteśmy głodni. Tak więc prościutko, klasycznie, izolat rozmieszałam, kleik zalałam wrzątkiem. No i przed treningiem proste węgle, łatwo przyswajalna forma białka i tyle. I jest zacnie.
Śniadanie. Jest to jogurtowy deser z orzechową granolą i sosem z owoców leśnych. Taki deserek ma 335 kalorii. To jest dosyć sporo. No i w ogóle węglowodanów ma bardzo dużo. 27 gramów ponad, w tym cukry 17 gramów. To nie jest chyba dieta dla świrków, tylko po prostu dla tych, którzy chcą sobie regularnie jeść i mieć posiłki.
To bo to standard jest, ni?
To już trochę widzę tak nasiąkło. Tutaj na górze mamy orzeszki, ale mamy też taką posypkę, powiedzmy, z otrębów. Fajnie bezcukrowy i fajnie tutaj te owoce pasują. Nie wiem, jakie ty lubiłeś na przykład jogurty.
Idę z buta na siłownię. Najgorsze jest tylko to, że mam te dwie torby, nie? Później tamtą będę musiała przeładować jeszcze tu. Dam radę, ogólnie mam to ogarnięte. Mimo że się wydaje pełna. Spacer 22 minuty na siłownię, tak więc chowam telefon i będę musiała jedynie co to walczyć właśnie z bagażem, bo jest trochę ciężki. Później. Siłownia wygląda jak taka kuźnia. Już zrobiłam trening barów. Idę jeszcze na rower, bo co będę robiła? Mamy godzinę 11. Jest godzina 11. Pojeżdżę sobie. A o drugiej jakoś zamówię Ubera na lotnisko. Jeszcze tutaj się wykąpię, zjem posiłek. Trzeba teraz zjem swój posiłek po treningu. Kleik tutaj jest magnes, <laughs> który izolat, zaraz sobie rozrobię z wodą. A jestem już taka zmęczona. Naprawdę. Dlatego zjem i będę leciała na lotnisko. Tam po prostu sobie gdzieś usiądę i muszę dać ciału odpocząć. Mam nadzieję, że nie nabrudzę. Jestem u siebie.
W ogóle cały czas mam wrażenie, że jestem we Włoszech, wszystkim chcę po włosku odpowiadać. Nawet jak do mnie mówią po polsku, to mi się włoski włącza. To już też ze zmęczenia. Dobra, muszę to rozmieszać i zjem sobie, także dzisiaj no jestem zmęczona. 4 minuty do przyjazdu Ubera. Taka duszna pogoda dzisiaj. Gorąco, duszno, nie ma takiego słońca palącego, bo są chmury, ale jest duszno. Ale jestem tak już przemęczona. Ale pozytywnie, no pozytywnie może nie, ale ogólnie wyjazd był fajny, to chciałam powiedzieć. Wyjazd był fajny, a jutro mam dzień wolny, to sobie odpocznę. Nie nagrywałam, bo tak jak mówię, taka kuźnia, tu musiałam troszkę szukać maszyn, tu też mnie pozaczepiało parę osób, wypytywało, od razu się skapnęli, że jestem sportowcem, właśnie wypytywali o moje starty, o plany, no zagadywali. Także no nie nagrywałam, nie latałam z telefonem. Później zrobiłam sobie jeszcze cardio. Znaczy nie cardio, tylko sobie po prostu podreptałam, ale już mówię basta. Tak jak widzieliście już, jak ja mam wysiłek, to już miałam odcinek znowu kolejny raz. Na lotnisku gdzieś tam sobie klapnę i odpocznę. Tutaj mam swój posiłek, będę teraz jadła. Siedzę. Nie znalazłam miejsca wolnego, siedzę na ziemi, zjem sobie posiłek. Zobaczcie, co sobie kupiłam. Będę czytać. To nie jest biografia, ale to jest kolejna książka od Arnolda. Jego rady. I tutaj druga książka. Myślę, że koncentracja jest kluczowa. Także będę miała co robić. Z głodu nie umrę. Czytam sobie książkę, ale już zobaczcie to. Po pierwsze jestem zmęczona, śpiąca, a czytanie, mimo że jest naprawdę bardzo wciągające, to oczy mi się zamykają i naprawdę jest mi przykro, ale muszę zamknąć, bo usypiam i wątpię, że to wszystko, co czytam, dotrze. Nie sprawi mi to takiej satysfakcji, przyjemności z czytania, bo no, męczę się, męczę się naprawdę. Nie wiem, czy się pójść przejść. Może jeszcze chwilę posiedzę, potem pójdę sobie do łazienki, przejdę się. Może później jeszcze poczytam. Ale co muszę zrobić, to z 15 minut po prostu zamknąć oczy.
Ladies and gentlemen, passengers traveling to Zurich on Swiss flight.
Taka chwilowa drzemka. Lot opóźniony o godzinę. Musiałam sobie dokupić posiłek, który będzie moim ostatnim. Sałatka z kurczaka. To jest jeszcze jakiś sos z majonezem, ale ogólnie cała sałatka ma 220 gram. 220 gram i w 100 gramach ma 73 kalorie, tak więc bardzo mało. Ale ja jeszcze odpuszczę sobie ten sosik, także będzie miała jeszcze mniej. No, bo ostatni posiłek moja mama miała mi przywieźć na lotnisko, ale pisałam, że coś kupię sobie w tych kaloriach, bo to już będzie po prostu za późno, żeby jeść. Jak dojadę do Bolonii, dolecę do Bolonii, to wiem, że już będę też bardzo śpiąca, to nawet apetytu nie będę miała. Tak więc to pudełko będzie moim ostatnim posiłkiem w samolocie. Godzina opóźnienia, także do domku dolecę około godziny 21. 21. I jeszcze z Bolonii do mnie mam półtora godziny jazdy samochodem, ale to tak jak mówię, ja tylko dojadę i od razu kąpać się i śpimy. I spać. Cześć, witamy już w Bolonii, witamy w Bolonii, doleciałam, a takie jaja, bo ja miałam tylko jeden bagaż pod siedzenie, a jak chciałam mieć dwa bagaże, to musiałam wykupić sobie oczywiście, a bagaże są bardzo drogie, ale ja oczywiście poszłam sobie, bo myślałam, że jakoś mi się uda, nie zauważą i jakoś przemknę z dwoma, nie? Kiedyś mi się tak udało. Bo nie chciałam płacić, no bo kurde, tyle co oni pieniędzy chcą za małą walizkę, to normalnie to jest szok, ponad 200 zł. Na kilka rzeczy. No i ale tak idę, idę bokiem i mnie kurde przylukała właśnie dziewczyna, kobieta i kazała mi sprawdzić bagaż. Mówi, za ten drugi trzeba dopłacić. A ja tam jej coś tam ciągam, kity, mówię jej kity, że tu mam jedzenie, tu mam książki, bo właśnie to kupiłam tutaj. Wszystko już po przejściu bezpieczeństwa. I zaczęłam to rozpakowywać wszystko, miałam powyrzucać parę rzeczy, bo oczywiście musiałam się przepakować albo dopłacić ponad 200 zł, tam 200 z czymś. Ale ona tak patrzy na mnie, ja tam się męczę, bo próbuję wszystko wepchać. Próbuję wszystko wepchać do torby. I ona tak na mnie patrzy, mówi, no dobra, to weź sobie jeszcze, mówi, dobra, weź sobie tą reklamówkę. Miałam jeszcze reklamówkę z jedzeniem, tu miałam torby, mówi, weź sobie idź. A ja sobie tak myślę, to po co mi kobieto kazałaś szopkę robić tutaj na tym?
Nie no, dobrze, że mnie puściła, no, czyli miałam, sprawdzili mnie, ale mimo to nie pojechałam jak VIP. Czyli miałam dwie walizki, jedną dałam nad głowę sobie, bo jak już mnie puściła, no to na legalu, jedną miałam nad sobą, drugą pod siedzeniem. Jeszcze reklamówkę miałam, także jak VIP, a zapłaciłam tylko, a nie płaciłam za bagaż, no, nie płaciłam za bagaż, a miałam chyba najwięcej. <laughs> Dobra, to już tyle. My się żegnamy, bo ja muszę iść spać.